www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 11 października na porannej analizie technicznej. Zapraszam wszystkich do naszej grupy kryptospekulantów po materiały szkoleniowe, po analizy, po live codziennie o 20, live na żywo, sygnały, strategie, psychologia rynku i wiele, wiele innych rzeczy. Link w opisie. Przechodzimy sobie już do ostatniego filmiku i jedna osoba z tego filmiku wygra zaproszenie do grupy. Zaproszenie to nie będzie miało ram czasowych, także stały dostęp do naszej grupy. Losujemy. Aha, jeszcze tutaj. I losujemy. Szynszyl 0001. Bez komentarza <laughs> praktycznie. Dobra, fajny, fajny, fajny awatar. Dzięki Szynszyl za komentarz. Wygrywasz dostęp do grupy Kryptospekulanci. Nieograniczony czasowo. Odezwij się do mnie na adres e-mail podany na stronie kryptospekulanci.pl. Dobra, przechodzimy sobie do BTC. A odnośnie jeszcze tego konkursu, no to raz w tygodniu będę losować jedną osobę, ok? Przechodzimy sobie do BTC. Strefa podażowa, no i decydujące starcie, że tak powiem. Tutaj zaważą się losy Bitcoina, czy kontynuujemy spadki, czy lecimy już w górę z hossą, więc tutaj za bardzo nie ma co omawiać. Wszystko, co wcześniej mówiłem, jest dalej aktualne. Liczymy tutaj, liczymy, nie liczymy, obserwujemy raczej reakcję na Bitcoinie w tej strefie podażowej. Przechodzę sobie do Waszych komentarzy, ponieważ chcę sobie zobaczyć, czy mieliście coś tam fajnego do analizy. Mateusz, dzięki Tobie też załadowany jestem przy strefie 29,30K. Dzięki, budujesz dobre nawyki. Dzięki, Mateusz. Taki jest cel, żeby budować dobre, dobre nawyki. Bądźmy grubi. <laughs> Okej. M. Może rzucisz okiem na balancer BAL w następnym filmie. Dobra, rzućmy okiem na BAL. Bal, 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 bal. Co tam na balu słychać? Jak to wygląda? Jak ten bal wygląda? Ogólnie bal w dobrym momencie pod hodl, pod hodl. Tylko pamiętajcie, z hodlem jest tak, żeby uśredniać te pozycje, prawda? Bo zobaczcie, Zakładając, że kupujemy teraz pod hodl i zakładając to, że Bitcoin może zareagować ze strefy podażowej, czekałyby nas dużo, dużo mocniejsze spadki, tak? Czyli tutaj na przykład taki balancer mógłby spaść jeszcze 50% w dół od tego miejsca, w którym jest, lub jakieś tam okolice, prawda? Więc tu ogólnie zawsze ja podchodzę do hodla tak, że wyznaczam sobie strefę tuż przy samym dnie, ok? I teraz tak, moje pierwsze zakupy stąd, moje drugie zakupy, gdyby spadało stąd lub niżej, tak? Lub niżej, no może niżej to nie, bo to już jest na minusie, <laughs> ale gdzieś stąd i moja średnia cena jest tutaj, ok? Czyli bardzo dobra, tak? Czyli to, co mam przeznaczyć na jedną monetę, na jednego bala, prawda? Chcę zakupić za jakąś sumę bala, kupuję 50% tu, 50% tu, moja średnia cena jest tutaj, ok? I sobie niech to leży do następnych wzrostów, do następnej hossy. Więc ogólnie bal pod hodl jako pierwsze zakupy z kilku, albo z dwóch, albo z trzech paczek, że tak powiem, mógłby być ten bal pod hodl. Natomiast patrząc tutaj lokalnie, to mamy ładny trend spadkowy, prawda? I tutaj jest ta strefa, że tak powiem, no już takie samo dno dla bala. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli przyjdą duże spadki na Bitcoinie, to te alty mogą oscylować nawet w tych tutaj granicach, prawda? Więc tak jak mówię, pierwsze zakupy tu, drugie ewentualnie tu lub obserwować, gdzie to zaczyna akumulować. Akumulację rozpoznacie po długoczasowym nic nie robieniu na wykresie, tak? Czyli moneta idzie długoczasowo bokiem i wtedy dokupować i uśredniać cenę, tak? Tak by to wyglądało. I na chwilę obecną, tak mówię, jest tutaj trend spadkowy. Gdybyśmy mieli się podłączać pod jakieś wzrosty, to obserwowałbym tutaj ten wierzchołek, ok? Ponieważ z teorii Dowa wiecie, że tutaj szczyty nie powinny być wybijane, więc ten wierzchołek bym ewentualnie obserwował pod jakąś falę wzrostową, ok? Pod jakąś falę wzrostową, tak? Czyli mamy pierwszy ruch, drugi ruch i jakiś trzeci ruch do góry. Także tutaj ewentualnie wejście swingowe, ale trzeba je zabezpieczyć stop lossem i tutaj stop loss niestety jest pod tym dołkiem, tak? Czyli wchodząc tutaj mamy stop lossa na 20%, więc ja to bym oczywiście zabezpieczał, zarządzał kapitałem, grając w oparciu o tą linię tutaj, czyli zabezpieczał pozycję w oparciu o tą linię i otwierał, gdyby zaszła taka potrzeba, kilka pozycji. Ogólnie o swingu macie na grupie również materiał, tak? Czyli tutaj ewentualnie Można byłoby spróbować swingowego wejścia w górę. Ok, ja sobie to tutaj zapiszę, bo być może sam sobie tutaj z tego skorzystam. Ok, swing USDT, swing. Być może sam sobie tutaj skorzystam, jeżeli dostanę taki sygnał, tylko pamiętajcie o ruchach impulsowo-korekcyjnych, prawda? Czyli to nie wystrzeliwuje do góry, natomiast lubi sobie w takich ruchach impulsowo-korekcyjnych pójść. Więc ja sobie tu ustawiam alarm i będę to ewentualnie rozgrywać. <clears throat> W górę oczywiście. Dobra, to tyle jeśli chodzi o bala. Co tam jeszcze można by wziąć? Mistrzu, daj analizę GRT. Bartek była dwa wideo wcześniej, albo jedno wideo wcześniej. A Adek, super analiza, prosiłbym o spojrzenie na link w dłuższej perspektywie, pozdrawiam. Ok, zobaczmy sobie link w dłuższej perspektywie. W dłuższej perspektywie. I tak, patrząc na dniówkach, również podobna sytuacja co do bala. Okay? Również mamy zauważalny impuls, może nie trend, ale lokalny trend oczywiście, prawda? Impuls spadkowy w lokalnym trendzie i to są strefy, gdzie kolejny dołek może się zarysować na linku, tak? Czyli mamy tu pierwszy dołek, tu drugi, tu jest strefa ta lub ta, gdzie mamy trzeci dołek i reakcję w górę, więc tu ewentualnie gdyby ktoś grał spota z tych stref, można byłoby sobie również tą pozycją uśredniania, ponieważ mamy te dwie strefy i do końca tak naprawdę na dniówkach patrząc nie wiemy, która strefa zadziała. Tu akurat z tych mierzeń nie wynika tutaj szczegółowo, więc tutaj byłoby pierwsze wejście, tutaj ewentualnie byłoby drugie wejście, cena średnia tutaj i tutaj można byłoby się spodziewać na odreagowanie, prawda, czyli jakiś zarobek. Natomiast gdyby był jakiś dump, ok, gdyby jakiś był dump, no to niestety dopiero tutaj 10 dolarów 44 wynikałaby strefa dla linka i byłaby to strefa bardzo dobra pod hodl, ok? Ja bym się tu osobiście ładował 50% z zakupami na hodl. Gdyby spadło jeszcze niżej, chociaż nie przewiduję, ale gdyby, to bym sobie uśrednił. Zobaczcie, jaka to jest malutka odległość, patrząc na wykresie dniowym, prawda? Czyli tu nasze zakupy hodl, tu ewentualnie gdyby spadło nawet do 3 dolarów, to bym dokupił kolejne 50% i bym miał średnią cenę tu, prawda? Więc zobaczcie, ewentualnie przy następnych wzrostach z tej pozycji, jaki przedział tutaj do ATH by nas dzielił ogromny, prawda? Więc tutaj dobra byłaby strefa na hodl, natomiast tak jak mówię, gdyby to dalej miało spadać, no to oczywiście ten i ten dołek, ten i ten poziom może tu się zarysować kolejny dołek, tak? Czyli mamy tu dołek, tu dołek, no i tu albo tu niestety nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, ponieważ tak jak mówię, z analizy wynikają dwie strefy, a nie jedna, więc tutaj ewentualnie można byłoby to uśrednić cenowo i liczyć na odreagowanie i też wyciągać od razu na odreagowaniu zyski, prawda? Bo ten trend, tak jak mówię, mógłby zostać pociągnięty, czy będzie to stąd, czy stąd, tak, prawda? Odreagowanie i kolejne dołki. Tutaj wcześniej, później dołki będzie można zmierzyć, natomiast na chwilę obecną nie zarysował nam się tam wykres, więc nie widzę tego. Natomiast jeżeli chodzi o wzrosty, to oczywiście również swingowo można byłoby się podłączyć pod wybicie tego wierzchołka jako nowy ruch impuls nowy w górę, prawda? Tutaj też na swingu i też trzeba byłoby zabezpieczać te pozycje, bo nigdy nic nie wiadomo. Zabezpieczać pozycję, bo dlatego iż gdy <laughs> Bitcoin jest przed tą naszą strefą, prawda? I nie wiemy, co tu to naprawdę będzie. Czy przebijemy to i lecimy sobie z hossą, czy kolejne fale spadkowe. Tutaj mamy również ten układ Gartleya, kto harmoniczne układy w analizie technicznej wykorzystuje, no to pewnie również to zauważył. No i to w zasadzie tyle. To w zasadzie tyle. Dzięki za wszystkie komentarze, gratuluję zwycięzcy i słyszymy się jutro. Napiszcie w komentarzach oczywiście jakieś alty do analizy. Słyszymy się jutro lub pojutrze, ok? Jutro lub pojutrze. Miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się i do usłyszenia, hej.